Środa, szesnasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia słyszymy, że Żydzi ledwo wyszli z niewoli egipskiej, bo minął dopiero miesiąc i już narzekają. To jest niesamowite, że miesiąc po doświadczeniu największego cudu w historii swojego życia, miesiąc po tym, jak widzieli, że Pan Bóg naprawdę dokonał nie tylko przejścia przez Morze Czerwone, ale wyniszczył wszystkich Egipcjan, miesiąc potem narzekają i mówią, a lepiej jakbyśmy zostali w Egipcie, Pan Bóg nas wyprowadził po to, żebyśmy umarli. Jaka niesamowita złośliwość, przecież nie po to Pan Bóg ich wyprowadził. Nie po to. Szemrzą, dlaczego? Bo są głodni, bo nie mają chleba, bo nie mają mięsa. I świetna jest reakcja Pana Boga na to szemranie, na to powątpiewanie. Pierwsze słowo Boga jest: oto ześlę wam chleb z nieba, jak deszcz. Chce, będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. I potem znowu mówi jeszcze raz, że słyszał narzekanie i że ześlę wam mięso, to jest przepiórki, manna i przepiórki. No, bardzo ważne to jest, bo z jednej strony pokazuje, że Pan Bóg traktuje nas trochę jak dzieci, to znaczy wie, że narzekamy. Wie, że narzekamy nieraz w sposób absurdalny, wie, że po prostu, no normalnie rzecz biorąc, to jest, powinno się nawet takie dzieci ukarać, ale to jest przewaga ojca, to jest przewaga matki, która rozumie, że dziecko może być głupie, albo może być emocjonalnie niestabilne, albo może być nierozumiejące pewne rzeczy. I odpowiada dobrem, odpowiada dobrem na, na, na to, wydaje się, nieludzkie czy krzywdzące zachowanie. Ciekawie, że inaczej mówi psalm. Na próbę wystawiali w sercach swoich Boga, żądając strawy dla swego łakomstwa. Psalmista widzi w tym, że byli łakomi, zachciał się im łakomstwa, że wystawiali Pana Boga na próbę, że, że mówili przeciw Bogu. To prawda, że on mówi prawdę. To prawda, że on tak interpretuje tę historię, ale on nie próbuje zrozumieć Żydów, nie próbuje zrozumieć, że byli głodni. Nie próbuje zrozumieć, że im było bardzo ciężko i skąd mogli wiedzieć, po co to wszystko jest, czy jaki w tym wszystkim ma sens. On jest o wiele bardziej surowy dla nich niż Pan Bóg. Pan Bóg na szemranie odpowiedział po prostu dobrym cudem. Historyk tutaj, czy psalmista piszący potem, skupia się na tym, że, że oni byli niedobrzy, że oni po prostu szemrali za bardzo. Oczywiście to nie jest jakoś zakłamanie historii, ale rodzi się pytanie, czy czasem my nie jesteśmy bardziej surowi wobec ludzi niż Pan Bóg. Że Pan Bóg wybaczył kobiecie przyłapanej na cudzołóstwo, my byśmy pewno powiedzieli, że jednak powinna zostać ukarana. Jeśli nie kobieta na cudzołóstwie, no jakiś inny grzesznik to na pewno. Spodziewamy się kar, sprawiedliwości, wydaje się nam to wszystko normalne. A czy to nie jest tak, że jednak mimo wszystko chcemy bardziej sądzić niż Pan Bóg? I czy nie boimy się, że zostaniemy takim sądem osądzeni, jakim chcemy osądzać innych?
Ewangelia opowiada przypowieść o siewcy. Jezus, mówiąc o, o ziarnie, które pada, to na drogę, to między ciernie, to, to na skałę, to na glebę, wreszcie żyzną, pokazuje, że ziarno jest naprawdę takie samo. I ono ma w sobie moc stawania się zbożem, ma w sobie moc rozmnażania się trzydzieści, sześćdziesiąt, sto razy. Ale wszystko zależy od okoliczności, wszystko zależy od środowiska. My dzisiaj kwestionujemy ziarno, mówimy, Słowo Boże już jest nieskuteczne, Słowo Boże nie działa, świat się zmienił. To nieprawda. Słowo Boże jest tak samo owocne jak dwa tysiące lat temu, tak samo jak czternaście miliardów lat temu, kiedy Bóg przez Słowo stworzył cały ten świat. Środowisko może być takie, że to Słowo nie wyrośnie. To my stajemy się betonem czy asfaltem na drodze, to my z powodu swoich grzechów stajemy się krzewami, które zadusz-, zaduszają to Słowo. To my stajemy się płytcy na tym świecie, ale nie ziarno, nie Słowo Boga. Jeżeli uwierzymy przynajmniej w to, że Słowo Jezusa jest tak samo ważne, piękne i wartościowe, jak było dwa tysiące lat temu, to już będzie bardzo wiele. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.